Jesteśmy w bardzo wyjątkowym miejscu i w bardzo wyjątkowej sytuacji.
Znajdujemy się w Nowym Sączu na urodzinach pani Moniki. Cześć Monika!
Siema!
Przepraszam, że wbiliśmy ci na chatę, ale twoi przyjaciele zorganizowali dla ciebie specjalnie nasz koncert. I czy ci się to podoba, czy też nie będziesz musiała nas słuchać przez najbliższą godzinę. Mam nadzieję, że będzie fajnie. I przy okazji 100 lat!
Bardzo mocno kibicowałam właśnie trzem kolesiom, którzy przyjechali do mnie, dać mnie koncert. Naprawdę super, fantastyczna sprawa.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi.
Ten koncert został wylicytowany na charytatywny cel, na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Gdzie wolniej płynie czas.
Pierwszy raz w życiu mam okazję zagrać koncert prywatnie, u kogoś w domu, w salonie. Prawie jakby najmniejszy koncert świata, o.
Mam nadzieję, że wszyscy będą wspominać nasz występ bardzo pozytywnie i że to na bardzo długi okres zapadnie w ich pamięci.
Było świetnie, super, nie zapomnę tego do końca życia.
What a wonderful world.